Na noc stanęliśmy w takim miejscu. Widać, że surferowa miejscówka. Jest kodeks surfera. Jest to taki fajny cypelek. Piaszczysty, plażowy, gdzie mimo pogody dzisiaj nieco pochmurnej, widzicie, pełno ludzi surfuje, uczy się pływać na desce, łapać fale. Jest tu pełno szkółek surferów i sklepików. No i co fajne z tą miejscówką związane jest, że po drugiej stronie widać Santander. Ten cypelek się tam ciągnie daleko, daleko, daleko. Kończy się mniej więcej gdzieś tam. No i później... No i to jest jakby tam dalej już jest najbliższy punkt do miejscowości Santander, tylko że no, tamtędy już by trzeba było dalej wpław. Ale można na około. Przed chwilą naprawialiśmy drzwi boczne, przesuwne od naszej Volkswagen T3, od naszego kamperka. I powiem wam, że czegoś takiego to się nie spodziewałem, bo o ile wcześniej się zacinały, rozkręciłem, poczyściłem trochę, poprzesuwałem, ale tak naprawdę nic nie zmieniłem, nic takiego nie zrobiłem. Zakręciłem i zaczęły działać normalnie i działają bardzo sprawnie. Więc to było chyba coś na zasadzie włącz i wyłącz komputer. <laughs> Ale ważne, że działa. A swoją drogą, wiele tutaj tras jest częścią Camino de Santiago, bo my jedziemy, nie jedziemy, ale w kierunku Santiago. I idziemy, idziemy. Ze 2,5-3 kilometry są do przejścia tutaj. Bajkowe warunki do surfowania, kajaki. W ogóle jest teraz taki odpływ. Widać po śladach, po kolorze piachu, że woda często sięga dużo głębiej. Teraz jest po prostu odpływ, więc również tutaj, tak jak i w okolicach Zumaja, można powiedzieć, że chodzimy po dnie. No i chyba koniec. Dotarliśmy. Playa del Puntal to tutaj. A się stopy zapadają, bo tu już z tej strony piasek taki bardziej grząski. Bliżej Santander od tej strony podejść się nie da.
Zaparkowaliśmy furę w naprawdę pięknym miejscu, sami zobaczcie. Playa de Amió w miejscowości Pechón. Z kilometr stąd jest już granica pomiędzy Kantabrią a Astorią, dwoma regionami. My oczywiście w kierunku Astorii, w kierunku Portugalii, ale miejsce naprawdę wy o wy. I z takim widoczkiem będziemy się budzić i zasypiać. Cieszysz się?
Bardzo.
The next day.
Wstaliśmy, idziemy na poranną toaletę, bo ja mam kibelka w środku. Zobaczcie, ile jest kamperów za nami. Ogólnie chodź może w kierunku plaży. Zobaczcie, jaka jest... To jest taki fajny parking, jest pełno kamperów, w ogóle oni dojeżdżali w nocy. Większość Hiszpanii, jest też babka z Wielkiej Brytanii. My jesteśmy z Polski. Ja tylko trochę w połowie. I tędy prowadzi taka piękna droga na plażę. Wstaliśmy jak zwykle późno. I nie wiemy, dlaczego tak jest, po prostu nie potrafimy wcześniej. Jest to taka, nie wiem, czy kiedyś spaliście pod namiotem. Ja na przykład nienawidzę wstawać, jak jest pod namiotem z rana, jak jest jeszcze tak zimno. Dopiero czekam, aż się zrobi cieplutko, jak słoneczko nagrzeje, to dopiero wtedy wyjdę, jak już jest tak za gorąco. No i w kamperze może nie jest aż tak dokładnie tak samo, ale później się wstaje i dzisiaj zauważyliśmy, że nie tylko my, ale i inni tak samo dopiero się powoli zbierają. Ale bajka! Naprawdę super, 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 super. Tam jaka chata jest na górze, ja pierdykam. Ale mają widoki. Ale mi się też tamta podoba. Mają fajny ogródek. Taka trawka, taka jak na, no nie na Camp Nou, ale powiedzmy na Athletic Bilbao. Taka jest. I dotarliśmy do tej malutkiej rajskiej plaży. Ja uwielbiam takie miejsca. Nie wiem jak wy, ale dla mnie milion razy lepiej wolałbym spędzić tutaj cały tydzień, chillując, rozkminiając różne rzeczy, ucząc się, czytając książki, a nie na przykład zwiedzając miasto, bo to jest to. W ogóle jest rano, ptaszki ćwierkają, jest takie lato, nikogo tutaj nie ma. Yeah!
A kawałek za rogiem, jak się przejdzie po takich kamieniach, kolejna malutka plażyczka. Zatoczka prywatna. 100% natura. Nikogo nie ma. Uuu! Tam na górze jest nasza Roma. Zobaczcie, co wróciło do łask. Mój naszyjnik. Pani Natalio, co dzisiaj robimy?
Słucham pana. Dzisiaj?
Pierwszy dzień?
Plażowania.
<laughs> Nareszcie. Który dzisiaj jest?
Nie no, co ty mówisz? Jaki pierwszy dzień? A co ostatnio robiliśmy?
No ale to nie było...
Plażowaliśmy.
No ale zobacz, jak dzisiaj przygotowani.
Tak.
Wszystko mamy, nawet kokosy, piłka, koce plażowe wzięliśmy.
Tak. Tutaj koce plażowe.
<laughs> Zaprezentuj nasz koc plażowy. O, się zawijają.
Proszę. I już, cyk.
<laughs> 26 marca, proszę państwa. Ale jest chłodna jednak.
No, na południu była cieplejsza woda.
No. Zapomniałem właśnie, że my jesteśmy na północy Hiszpanii. Ja
Wow, ale fala idzie! Nawet dwie.
Dawaj na nisko!
Nie! <laughs> Wow! Ale miata! Miota! <laughs>
Ale nie ta! Ale nie ta! Można się przyzwyczaić, serio.
Mówisz?
Jest pięknie, jest rajsko. Jest cudownie.
O!
Najlepsze jest to, że w tym miejscu nie wiadomo, z której strony fala nadciągnie, bo one się tak formują raz tej, raz tej.
<laughs> No właśnie. O.
Nie wiadomo, z której strony fali teraz się spodziewać. Przed chwilą były z tej, a zobaczcie, teraz idzie z drugiej.
Patrz teraz. Ojej!
Olej!
I z trzeciej.
I z tej nagle. Ale dzik idzie. Dawaj, wskakuj w falę.
Nie, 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 nie. <laughs>
Very fat.
To jest to.
The coconut nut is
Tylko jakoś przyciszone, jakieś takie zapisze.
not a nut, is the cocoa fruit.
Czekaj.
From the cocoa palm family. Tu, tu, tu.
Zobaczcie. Jest mega odpływ. I w tym miejscu dosłownie kilka godzin temu nagrywaliśmy filmiki w wodzie, gdzie się taplaliśmy. Ta skała była pod wodą, wszystko przykryte, a teraz świetne.
Teraz można iść przez środek morza.
Autostrada otwarta. No i już prawie dotarliśmy. Jesteśmy na wyspie. Zobaczcie, jak daleko. Tak się przynajmniej wydaje, ale normalnie z buta można przejść na drugą stronę. I jest oto nasza prywatna wysepka. Nie wzięliśmy flagi Żyrka i Wodzisławia, więc nie mamy jak udowodnić, że ją zdobyliśmy. Zobaczcie, co znaleźliśmy. Jak chwyta. Zdobycz. Wystarczy przyłożyć. Proszę Państwa, prywatny basenik. Na prywatnej wyspie. Ale jaja. Nawet widać naszą Romę, ludzie się jacyś tam patrzą, stoją obok. Na parkingu. Nie no. Serio. Powiem wam, że dawno nie byłem w takim pięknym miejscu. Dosłownie kilka minut od naszej miejscówki. Wyjechaliśmy dzisiaj z rana, nie? O której?
Tak, o 10:00.
No przecież 10:00, tylko że zapomnieliśmy, wiedzieliśmy, że czas przestawiają. Ale ja typowo na zegarku nie rozkminiłem tego i się cieszę. Mówi, jest, wyjechaliśmy o 10:00, wszystko, śniadanko ogarnięte.
Przed 10:00.
Przed 10:00. A Natka do mnie jest?
11.
Pozdro. Ale przyjechaliśmy jeszcze tutaj kawałek, żeby zobaczyć granicę pomiędzy Kantabrią a Astorią. Po drugiej stronie rzeki już jest kolejny region, departament Hiszpanii. Tak więc zejdźmy na plażę.
<laughs> Tak prowadzi trasa w dół.
Tędy?
Nie wiem właśnie. Jesteśmy na dole, ale to wygląda pięknie, naprawdę. Praktycznie nikogo nie ma, tam chyba jakiś jeden rybak albo kajakarz, bo tu też kajakami widzieliśmy, jak pływają. Tu już jest ujście rzeki Dewa do morza. No i po drugiej stronie Asturia. Więc już niedługo kolejny departament. A po drugiej stronie kozy. Obserwują nas. Jesteśmy w miasteczku Colombres i zobaczcie na te domy. Są zupełnie inne niż wszystkie, a to jeszcze nic, bo te są takie powiedzmy zwykłe, a są jeszcze takie większe pałace. No i o co tu chodzi? Podobno w XIX wieku bardzo dużo Hiszpanów z tych regionów wyjechało do Ameryki Południowej. I ci, którzy się dorobili, wrócili potem do Hiszpanii, zbudowali takie oto przepiękne domy na wzór tych, co były budowane w Ameryce Południowej. Tutaj, w tym miasteczku, 1300 mieszkańców około. Zupełna cisza, prawie nikogo nie ma. Ale głównie na wzór tych z Meksyku. Jest fajnie, spokojnie i jest to coś innego. Ola! Zobaczcie na tą willę. Przepiękna. 1899 rok. Przed chwilą tutaj szła taka mała rodzinka i weszli do <laughs> środka. Szkoda, że nas nie zaprosili. Zastanawiamy się... O, łepek wyszedł. Zastanawiamy się, czy tu jedna rodzina mieszka, nie? Czy dla jednej rodziny taka wielka chata.
Aż mi głupio robić zdjęcia.
No nie? Jest niedziela, w centrum miasta prawie nikogo nie ma. Zupełna cisza. Ale tak naprawdę wszystkie domy są właśnie w tym stylu zbudowane. I idziemy do tego najpiękniejszego, największego. O, Natka, skuterek dla ciebie.
O. Biorę.
<laughs>
Idealnie.
Dotarliśmy do najpiękniejszego budynku, ale jest za kratami. I niestety nie dostaniemy się, bo do 20 listopada jest podobno zamknięty.
Wyprawa z Romą pełną parą.
Ja pierdzielę, jesteśmy w parku Los Picos de Europa. Jeden z największych parków narodowych w Hiszpanii.
I w Europie swoją drogą.
Są tutaj i w Europie. Są tutaj góry po 2600 metrów. Jedziemy w kierunku takich dwóch pięknych, albo chyba i dwóch, ale w każdym razie pięknych jeziorek, na tle których są góry. Właśnie te Picos de Europa, czyli szczyty Europy. I powiem wam tak, jedziemy na dwójce.
<laughs> A Romcia?
<laughs> Dobrze, że na razie nikogo za nami nie ma.
Romcia ledwo zipie.
Zatankowaliśmy przed chwilą paliwo euro 85 za liter. Masakra. <laughs> 21 litrów weszło i się nie podniosło nawet ani trochę. Ta strzałka, aczkolwiek z nią są czasami problemy, bo ona się raz podniesie, raz się nie podniesie. No i jedziemy sobie tak na dwójce w kierunku tych jeziorek. Mamy do pokonania jeszcze 9 km. Takim tempem jedziemy, no, 30 na godzinę. Trochę nam jeszcze czasu zajmie.
Zatrzymaliśmy się na chwilę przed prawie ostatnim podjazdem, bo nasza Romcia trochę się zagrzała i potrzebuje chwili odpoczynku.
Relaks.
Relaks dla Romci.
Zjedliśmy sobie ciepłą zupkę i rozkminiliśmy, że z buta mamy 1,5 godziny do tych pięknych jeziorek. Jest fajna pogoda, dzień jest dłuższy, bo w nocy była zmiana godziny. Mamy fajnych przyjaciół. Wszystkie znaki na niebie mówią, żebyśmy poszli z buta i dali Romie dzisiaj spokój, więc lecimy. Nie drogą asfaltową, ale tędyk, na przełaj. 1,5 godziny w jedną, półtorej w drugą. Jest już, no, nie za wcześnie, ale powinniśmy dać radę. Zresztą jesteśmy gotowi. Be.
Odpowiedź.
Na Maps mi pokazuje 5 km 400 metrów, czyli około, pisało godzinka 24 z buta. Idziemy po rekord. Ale wreszcie trochę odmiany. Nie cały czas morze, morze, morze i wybrzeże i klify, tylko czyste góry. I przed nami żywej duszy. Nikogo.
Wszyscy dali radę podjechać.
Wszyscy... <laughs> Dlatego, że wszyscy tu furą wjeżdżają, dokładnie. Jak mówi Natka. Elo, elo. Jedziemy.
Jest moc.
Jest power w życiu.
Wow! Nie widzieliśmy tej trasy od dołu. I zobaczcie, dokąd się nagle wchodzi. Ukryta w skale. Jaskinia. Jest dzień, a tu taka jaskinia przed nami. Dobrze, że wzięliśmy czołówkę. Gotowi na każdą ewentualność. Ale chłodno stąd wieje. Lecimy?
Lecimy.
Ale krótki. <laughs>
Serio?
No.
Myślałam, że jakaś 10-minutowa co najmniej wyprawa.
Tak ja też się nastawiałem, że...
Ciekawe, co się kryje tutaj po drugiej stronie. No. Szykowałam się na większe wow.
Szykowaliśmy się na mega WOW, a jest WOW.
Tak.
Jesteśmy przed pierwszym jeziorkiem Lago Enol.
1,5 godziny drogi.
Tak, praktycznie. Z przerwami.
Przerwamy. Zimno.
No, ale idzie się przyzwyczaić.
Kurczybyk zimno.
Natka szybka zmiana stylu.
Zaczęło się robić chłodno. Trzeba było się przebrać.
Czapeczka, dresik jest. Możemy wracać. Tym razem asfaltową drogą z powrotem do Romy. Włączam stoper. Trzymaj.
Czas start.
Czas start. Droga powrotna. Wow. Zobaczcie na te ośnieżone szczyty. Bajka. Jak sobie gadaliśmy z Natką, że zajebiście jest oglądać ośnieżone szczyty zimno z daleka, stojąc w ciepłym miejscu. Odwrotnie średnio.
Jesteśmy z powrotem w naszej Romie, która dzielnie odpoczęła od nas. Godzina i 8 minut jesteśmy z powrotem, czyli zdecydowanie szybciej. Zatoczyliśmy kółko. W tamtym kierunku zaczęliśmy naszą podróż, wróciliśmy asfaltem. Roma dzielnie stoi. Wracamy nad morze. Koniec tego nieszczęsnej jazdy pod górkę.